Na briefingu, takim krótkim, myślę, związanym z przekazaniem szanownemu Państwu, mieszkańcom naszego powiatu informacji dotyczącej funkcjonowania naszego szpitala w Sędziszowie Małopolskim, ale też i przekazania Państwu kilku informacji na temat postępu akcji szczepień, jakie się odbywają na terenie naszego powiatu. Ze mną jest pan dyrektor Zespołu Opieki Zdrowotnej w Ropczycach, pan Adam Pachlita, i pani pielęgniarka pełniąca obowiązki przełożonej, odpowiedzialna za koordynację, czyli inaczej pani koordynator do spraw szczepień, pani Wioletta Cebula.
Dzień dobry.
Szanowni Państwo, jesteśmy na miejscu, jednym z czterech miejsc takich bardzo dobrze zorganizowanych i cieszącym się jednym z większej ilości, z większą ilością szczepień przy punkcie szczepień powszechnych w Ropczycach. Przypomnę, że takie dwa punkty funkcjonują, są zorganizowane na terenie naszego powiatu, czyli hala widowiskowa przy Zespole Szkół imieniem księdza doktora Jana Zwierza właśnie tutaj w Ropczycach, a także szkoła przy szpitalu w Sędziszowie Małopolskim. Oprócz tego oczywiście jeszcze niepubliczne zespoły opieki zdrowotnej szczepienia na terenie naszego powiatu świadczą i również sam zespół opieki zdrowotnej, czyli przychodnia w Ropczycach i sam budynek szpitala w Sędziszowie Małopolskim. Szanowni Państwo, o tych danych konkretnych i ile mamy osób zaszczepionych, jak się to odbywa, to tutaj moim współorganizatorom przekażę tą głos i przekażą tą informację. Natomiast ja chciałbym jeszcze o jednej informacji powiedzieć. Otóż w dniu 6 maja, czyli w zeszłym tygodniu, doszła do nas ta informacja w piątek po południu. Poleceniem pani wojewody zostało jakby rozwiązane czy zakończone funkcjonowanie oddziału covidowego w szpitalu powiatowym w Sędziszowie Małopolskim. Przypomnę, że ten oddział na polecenie wojewody funkcjonował od początku listopada. Na początku tego funkcjonowania pani wojewoda poleciła zorganizowanie w sumie 26 łóżek, czyli 3 łóżka izolatki, 3 łóżka respiratorowe i 20 łóżek tak zwanych jakby zwykłych. To funkcjonowało przez pewien czas. Był też moment Konkretnie około jednego miesiąca, już na przełomie marca i kwietnia, kiedy poleceniem wojewody funkcjonowało u nas w sumie 46 łóżek covidowych. Był to krótki okres, ale kiedy była ta największa fala pandemii, trzecia fala i duża ilość zachorowań, to właśnie 46 łóżek funkcjonowało na terenie naszego szpitala w Sędziszowie Małopolskim. Decyzją pani wojewody właściwie od dzisiaj pozostaje tylko 3 łóżka w izolatce, czyli tak zwane łóżka obserwacyjne. Te 3 łóżka respiratorowe i 20 łóżek covidowych jakby z dniem dzisiejszym przestaje funkcjonować. W piątek odbyła się narada, spotkanie z kadrą lekarską i zarządzającą w szpitalu. Pewne uzgodnienia zostały poczynione. Będziemy starać się, żeby jak najszybciej jakby przywrócić to funkcjonowanie sprzed utworzenia oddziału covidowego w naszym szpitalu. Myślę, że tutaj też o szczegółach pewnie pan dyrektor powie. Natomiast chcemy, żeby jak najszybciej, i to już się właściwie dzieje, w tym tygodniu będzie to miało miejsce, wracamy do funkcjonowania sprzed utworzenia tego oddziału, czyli normalne funkcjonowanie oddziału neurologii. Ta ilość łóżek, która była przed utworzeniem oddziału covidowego i na neurologii, ale również i na oddziale wewnętrznym. Będziemy również powoli wracać do realizacji planowych operacji na oddziale chirurgii planowej, czyli to powolne takie, ale bardzo konkretne i szybkie, myślę, jednak stworzenie na pacjentom z naszego powiatu, ale również z zewnątrz funkcjonowania naszego szpitala na dotychczasowych zasadach. To jest decyzja, która może być zmieniona. To też pragnę tutaj zaznaczyć, bo z tych nieoficjalnych rozmów, jakie przeprowadziłem, wynika, że gdyby, no nie daj Boże, nie, wszyscy tego nie chcemy, wróciła znowu do nas jakaś kolejna fala zachorowań, to może być decyzja wojewody o ponownym utworzeniu takiego oddziału. Na dzień dzisiejszy do odwołania właściwie pozostajemy jakby w strukturze sprzed utworzenia tego oddziału i Korzystając z okazji, chciałbym wszystkim, na ręce pana dyrektora, pani przełożonej, wszystkim pracownikom szpitala, lekarzom, całemu personelowi, który w tym trudnym czasie na tym oddziale funkcjonował, bardzo podziękować za zaangażowanie, za troskę o pacjentów. Wiele miałem sygnałów, wiele informacji od pacjentów, którzy na tym oddziale przebywali, o bardzo dobrym traktowaniu, o tym wielkim zaangażowaniu całego personelu, od lekarzy po tych pracowników innych niż, jakby to powiedzieć, funkcje lekarskie. To traktowanie pacjentów było bardzo dobre. Wiele takich ciepłych słów, podziękowań, jakby to powiedzieć, dobrego zdania na temat funkcjonowania tego szpitala ogólnie usłyszałem, z czego się bardzo cieszę i bardzo, panie dyrektorze, pani Wiolu, bardzo dziękuję za to zaangażowanie i mam nadzieję, że no nie będzie już powrotu do utworzenia tego oddziału covidowego, że te najgorsze czasy już mamy za sobą, punkty szczepień powstały, funkcjonują, mieszkańcy się szczepią, sam się zresztą zaszczepiłem pierwszą dawką, więc no, staramy się wszyscy, dążymy do tego, żeby jak najszybciej w miarę do tego normalnego funkcjonowania powrócić. Poproszę teraz pana dyrektora, żeby o tych decyzjach związanych z powróceniem do funkcjonowania sprzed pandemii, czyli o likwidacji oddziału covidowego kilka słów, a później pani Wiola o szczepieniach, może coś więcej. No i oczywiście będziemy do państwa dyspozycji.
Dziękuję bardzo. Witam bardzo serdecznie. Miło słyszeć tutaj od pana starosty taką opinię, że personel stanął na wysokości zadania. Dzisiaj mamy też kolejny przełomowy taki dzień. Pamiętam, jak 4 listopada ubiegłego roku były gorące dyskusje, czy tworzymy oddział covidowy, czy nie tworzymy. Ten czas pół roku, bo to od 4 listopada do 4 maja, to mija dokładnie 6 miesięcy, pół roku. Cały ZOS, cały szpital, jego personel stanął moim zdaniem na wysokości zadania. Podołaliśmy temu wyzwaniu. Dużo pacjentów zostało przyjętych, dużo zostało wyleczonych, przekazanych do innych szpitali. Także tutaj pokazaliśmy z naszej strony, że potrafimy się dostosować do zmieniającej się sytuacji. Dzisiaj mamy taką dobrą wiadomość, dobry dzień. Wracamy do normalności. Od dzisiaj zostają wznowione badania i zabiegi na oddziale chirurgii planowej.
A od 15, czyli najbliższej soboty, wznawiamy, tak jak pan starosta wspomniał, chcemy wznowić przyjęcia na oddział neurologii. Te 4 dni dajemy sobie, dzisiejszy dzień dajemy sobie na wypisanie jeszcze tych pacjentów covidowych. Jest ich na chwilę obecną 4 osoby. Myślę, że to jest kwestia dzisiejszego lub jutrzejszego dnia. Potem robimy generalne odkażanie całego oddziału i planujemy 15 w sobotę 28-łóżkowy oddział neurologii wznawia pracę, przyjmuje pacjentów. To mielibyśmy taką informację, że wracamy do tej normalności. Tak jak pan starosta powiedział, od dzisiaj w naszym szpitalu w Sędziszowie pozostają z tych decyzji wojewody, tych decyzji było kilka, jedne nas zobowiązywały do tworzenia łóżek, inne o ich zwiększeniu, potem znów o zmniejszeniu. Od dzisiaj w szpitalu powiatowym w Sędziszowie Małopolskim będzie tylko 3 łóżka obserwacyjne zlokalizowane przy izbie przyjęć. Wszystkie oddziały zaczynają normalnie funkcjonować. Oczywiście nie zwijamy żagli do końca. W tych miejscach, gdzie mogliśmy zorganizować łóżka covidowe, te wszystkie przygotowane miejsca, łóżka zostaną w rezerwie na wszelki wypadek, gdyby się, nie daj Boże, okazało, że musimy pod wpływem większej ilości zachorowań takie łóżka utworzyć. Także to jest dobra wiadomość. Od dzisiaj zaczynamy normalizować, ona się już zanormalizowała, sytuację w naszym szpitalu. To by była jedna sprawa. I druga sprawa, która dotyczy szczepień. Stoimy akurat tutaj przed halą widowiskowo-sportową, gdzie z inicjatywy pana starosty został utworzony punkt szczepień powszechnych. Pan dyrektor Pilch nam tutaj udostępnił bardzo dobre pomieszczenia. Zostało ono odpowiednio wyposażone i nasi pracownicy, zarówno pielęgniarki, jak i ratownicy medyczni, którzy prowadzą kwalifikacje, tak jak u nas w ZOZ-ie prowadzą to lekarze, to tutaj jest tak zrobione, że jest pielęgniarka szczepi, a ratownik medyczny kwalifikuje. Także nam to dość dobrze ten punkt funkcjonuje. Za te ostatnie 5 dni, czyli od 4 do 8 maja zostało tutaj zaszczepionych, podam Państwu dokładne te cyfry, W Ropczycach jest to 146 i w Sędziszowie 239.
250.
To są w tym punkcie szczepień powszechnych. Natomiast generalnie w tych dniach w naszych przychodniach w Sędziszowie i w Ropczycach zostało zaszczepionych blisko 1000 osób, czyli mamy dynamikę tutaj pacjentów, którzy chcą się szczepić. Tu pani Wiola szczegółowo powie, jak to funkcjonuje, ale mamy coraz więcej chętnych, ale nie tylko z naszego powiatu. Sygnały są, że przyjeżdżają do nas, mówiąc kolokwialnie, z całej Polski?
Tak.
Z całej Polski. <laughs> Pani powie szczegółowo. Dlatego tu, korzystając z tego miejsca, chcemy Państwa zaprosić tutaj do tego punktu szczepień. Ktoś, kto mieszka bliżej Sędziszowa, to do Sędziszowa. Tam jest zlokalizowane w szkole podstawowej numer 2, zaraz w rynku koło Urzędu Gminy, burmistrza, koło ratusza. Te punkty są czynne przez wszystkie dni tygodnia, czyli 7 dni, od 8 do godziny 18. Także kto jeszcze nie podjął decyzji o szczepieniu, mamy dobrą, tu pani Wiola powie, mamy dobre szczepionki, personel, który świetnie sobie z tym radzi. Jeszcze raz zapraszamy do tych punktów. Po prostu skorzystajcie z tej możliwości, którą powiat i Sędziszów, gmina Sędziszów, burmistrz Sędziszowa umożliwił. A decyzja, czy będę się szczepić, czy nie, to zależy już od Państwa indywidualnych decyzji. Ale możliwości stworzyliśmy i zapraszamy do korzystania z tej szansy. Dziękuję bardzo. Proszę Pani Wiolu, szczegółowo o tych szczepieniach.
Dzień dobry. Jak Państwo wiecie, mamy 4 punkty szczepień zorganizowane. Jeden mamy w Sędziszowie Małopolskim w przychodni, w Ropczycach na Wyszyńskiego 54, jeden punkt na hali tutaj i jeden w Sędziszowie. Żeby móc Państwu powiedzieć skalę szczepień, która się odbywa w tych punktach, dla porównania, w punktach, czyli w Sędziszowie i w Ropczycach na Wyszyńskiego w Zozie, szczepimy miesięcznie 1200-1300 osób. Tutaj od 4 maja do 9, czyli do niedzieli włącznie, wyszczepiliśmy łącznie 556 osób. Chciałam Państwu powiedzieć, że z tych osób, które tu przyjeżdżają, najwięcej niestety jest z Krakowa, z Warszawy. Mamy pacjentów z Hiszpanii, z Włoch, mamy Ukraińców, mamy dość dużo. Natomiast z ciężkim sercem mówię to, że bardzo mamy osób z naszego powiatu. Dokładnie licząc, to mamy 10% wyszczepionych na 556 osób.
Szczepimy przede wszystkim Pfizerem. Dwukrotnie szczepiliśmy szczepionką Moderną. Na Astrę wystawiliśmy 50 slotów, czyli 50 osób mogło się zapisać w Sędziszowie, 50 w Ropczycach. Ani jedna osoba nam się na Astrę nie zapisała. Natomiast mamy bardzo duże zainteresowanie szczepionką Pfizera, którą będziemy mieć od środy. Na razie sprowadziliśmy tylko 100 dawek, chociaż zainteresowanie jest dużo, dużo większe. No i tylko używamy szczepionki Pfizera. Mamy dwa zespoły, mamy dwóch ratownika i pielęgniarkę. W momencie, kiedy będzie więcej szczepień, bo wiadomo, że ilość osób wyszczepionych zależy od ilości szczepionek, które dostajemy z Agencji Rezerw Materiałowych. Serdecznie Państwa zapraszam na szczepienia. Szczepimy się i musimy się szczepić. I dla nas, i dla innych. Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze może, panie starosto, jak pan pozwoli, podam taką statystykę, bo to też może mieszkańców zainteresuje. Te szczepienia w przychodni w Ropczycach i w Sędziszowie rozpoczęliśmy jeszcze w grudniu tamtego roku i w grudniu mieliśmy zaszczepionych łącznie 70 osób. W styczniu już było 748, w lutym 1521, w marcu to już było 1851 pacjentów, przez cały kwiecień 1464. Oczywiście w tych dwóch punktach Ropczyce Sędziszów, czyli dodając do tego jeszcze te osoby, o których pani wspomniała, że zostały zaszczepione w tym pierwszym tygodniu maja, to możemy podać Państwu taką informację, że objęliśmy szczepieniami 6623 pacjentów. Jest to spora ilość i jest taka tendencja wzrostowa. Jeśli w pierwszym tygodniu maja udało się zaszczepić blisko 1000 osób, no to licząc kolokwialnie razy 4, to powinno być na koniec maja może i 3-4 tysiące chętnych.
Na ten tydzień mamy przewidziane 1080 dawek Pfizera, więc jest to dość dużo. Możemy wyszczepić 1080 osób plus 100 dawek Johnsona, na którego czekamy. Mamy jutro mieć, więc dopiero spuszczamy te sloty w środę. Chętnych mamy bardzo, bardzo dużo.